We wtorek 7 maja w sali widowiskowej Gminnego Ośrodka Kultury w Olszynie odbyła się inauguracyjna sesja Rady Miejskiej Olszyny IX kadencji, wybranej na lata 2024-2029. Przewodniczącą Rady Miejskiej Olszyny w tajnym głosowaniu wybrano Agnieszkę Jerkę, która jest sołtyską sołectwa Zapusta. Jej zastępcami zostali Łukasz Sarzyński oraz Mariusz Tomiczek.
Pierwsze posiedzenie zazwyczaj jest mocno stresujące dla nowo wybranych, nie tylko dla przewodniczącej, ale też dla wiceprzewodniczących. Udało się też obsadzić komisję stałe Rady Miejskiej w Olszynie. No cóż mogę powiedzieć? Zabieramy się do pracy. Wymiana radnych no, nastąpiła w dość znaczącej liczbie. Jest bardzo dużo nowych osób, ale bardzo też otwartych i ciekawych wyzwań. Także myślę, że będzie współpracowało się z tą radą bardzo dobrze.
Jednym z punktów obrad sesji było uroczyste ślubowanie, które złożyło 15 radnych oraz burmistrz Olszyny. Po akcie ślubowania Leszek Leśko w swoim wystąpieniu podziękował wyborcom za obdarzenie go zaufaniem i wyborem na kadencję 2024-2029, złożył gratulacje wszystkim radnym i zapewnił o ścisłej współpracy z Wysoką Radą.
Wszystkim serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszej sesji. Jestem przekonany, to co zawsze podkreślam, że będziemy współpracować z nowo wybraną Radą jako organ wykonawczy. Powtarzałem i powtarzać będę, że zgoda buduje, a nie zgoda rujnuje. Dlatego przed nami ogrom pracy. Chcemy zrealizować pewne przedsięwzięcia i deklaracje składane przez nowo wybranych radnych swoim wyborcom. Dlatego też myślę, że wszyscy podejdą ze zrozumieniem do tego, co mamy do zrealizowania. No i jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję.
Na zakończenie posiedzenia burmistrz Leśko wraz z sekretarz gminy Haliną Białoń i skarbnik gminy Barbarą Hołuj oraz nowo wybranymi radnymi złożyli Agnieszce Jerce gratulacje z tytułu wyboru na fotel przewodniczącej Rady Miejskiej oraz uroczyście podziękowali za pracę dotychczasowemu przewodniczącemu Rady Miejskiej Wiesławowi Wybychowi.
Myślę, że to jest dobry obyczaj, żeby przewodniczący, który już zakończył karierę, zakończył swoją działalność polityczną, miał możliwość również uczestniczenia w takim spotkaniu. No i z taką ogromną przyjemnością Zobaczyć nowych radnych, zobaczyć nowego przewodniczącą, a w tym przypadku nową panią przewodniczącą, której oczywiście, jak państwo obserwowali sesję, przekazywałem dzwonek, no i współpracownika z rady, który no, będzie taką bardzo, bardzo pomocną osobą dla pani przewodniczącej. Ja z tego miejsca bardzo serdecznie gratuluję pani przewodniczącej, wiceprzewodniczącym, przewodniczącym komisji, no a nade wszystkim radnym, którzy są w obecnej kadencji. Mam nadzieję, że będą mieli ogromne szczęście, że te środki zostaną unijne uruchomione i będą mieli ogromną okazję i taką ogromną przyjemność zatwierdzania nowych projektów. Gratulowałem i jeszcze raz gratuluję burmistrzowi, staremu, nowemu burmistrzowi, który jest na tą dziewiątą kadencję również szefem naszego urzędu. Myślę, że jego doświadczenie, jego praktyka i jego wiedza no naprawdę będzie tutaj pomocna i przy współpracy z radnymi, a mam nadzieję, że taka współpraca będzie, bo przez ostatnie przynajmniej 6 kadencji była moim zdaniem bardzo dobra współpraca między władzą wykonawczą i władzą uchwałodawczą i tego życzę nowej Radzie i tego życzę nowemu, staremu <laughs> burmistrzowi, oby im się to naprawdę bardzo ładnie poukładało. Mamy kilka zadań rozpoczętych. Życzę powodzenia w ich zakończeniu, a na stadion myślę, że chyba wszyscy mieszkańcy również czekają i tym chciałbym spuentować nasze spotkanie. Mam nadzieję, że z wielką, z wielką satysfakcją będę mógł od czasu do czasu przyjść i cieszyć się tą nową sytuacją, jaka zaistniała w naszym urzędzie i w naszej gminie.
Korzystając z okazji, burmistrz Leśko pogratulował również sekretarz gminy Halinie Białoń z okazji wyboru jej osoby na funkcję przewodniczącej Rady Powiatu Lubańskiego.
Na zakończenie chcę również pogratulować, bo w dniu dzisiejszym odbyła się sesja Rady Powiatu Lubańskiego, gdzie nasza koleżanka, a moja wieloletnia współpracownica, pani sekretarz gminy, została ponownie wybrana na przewodniczącą Rady Powiatu. Jest to również duże osiągnięcie, gdyż kontakt z powiatem jest bardzo ważny, a pani sekretarz zawsze potrafiła i potrafi realizować te spotkania i przedsięwzięcia, które są niezbędne dla naszego samorządu.
Burmistrz podziękował też za 14-letnią współpracę Wiesławowi Wypychowi.
Na zakończenie jeszcze dwa zdania. Serdeczne podziękowania kieruję w stosunku do byłego już przewodniczącego Rady Miejskiej w Olszynie, Wiesława Wypycha, który również uczestniczył w obradach dzisiejszej pierwszej sesji dziewiątej kadencji, za to, że mogliśmy współpracować bezpośrednio przez trzy kadencje, kiedy pan Wiesław Wypych był przewodniczącym Rady Miejskiej. Jeszcze raz dziękuję i serdecznie Państwa pozdrawiam.
Warto przypomnieć, że Rada Miejska Olszyny liczy 15 rajców. Do nowej rady weszło 8 kobiet i 7 mężczyzn. Trzeba podkreślić, że jest to pierwszy skład Rady Miejskiej Olszyny w historii z przewagą płci pięknej.